Jest kolejna relacja, czyli jestem na dnie kanionu. Na ziemi piasek, no rzeczny, piasek rzeczny. Ponieważ jak tu pada ten deszcz raz albo dwa razy do roku, to tu woda płynie całą szerokością, tak jak widać na filmie. Tu dwa potężne głazy, 2 metry wysokie. No i widoki niesamowite. Także kanion na pustyni w Egipcie, w Afryce, no tak trzeba to powiedzieć, no. No bo to jest pustynia. No i tym kanionem muszę dotrzeć tam na dół do drogi i w prawo do ośrodka. Pan przewodnik groził, że to jest niebezpieczne, że tu są węże. Tak, węże. Że tu jeżdżą na kładach pijani turyści, to jest cytat dosłowny. I żeby absolutnie tu samemu nie iść. No nie posądzam gościa o kłamstwo, ale jakoś to się mi za bardzo nie trzymało kupy. No oby to było nieprawdą to, co on powiedział. Czyli to, co tu widzicie, to jest wyschnięta rzeka, która płynie, gdy jest intensywny opad deszczu. I to płynie chyba całą szerokością, ponieważ cała ta szerokość tutaj jest, szerokość kanionu jest to płaskie i całe takim piaseczkiem rzecznym i żwirem usiane. No i w sumie pewne marzenie się mi spełniło, bo właśnie chciałem kładem od dołu do końca tego kanionu dojechać, a w tej chwili maszeruję jedną z odnóg tego kanionu na dół. No, niesamowita przyroda. Teraz chyba dojdę do głównej, bo idę, tak jak mówię, odnogą kanionu, no bo on się rozdziela na boki. Chyba teraz dojdę do tego głównego kanionu. Patrzcie, jak to wygląda. I dziwię się, że tutaj nikt takich wypraw górskich nie organizuje. Przecież wyjść 400 metrów nad poziomem morza na góry i tymi górami na drugą stronę przejść do kanionu. Jeszcze raz przypominam, jestem Happy Life Village. Happy Life Village w takim ośrodku w miejscowości Dahab. Jeżeli by ktoś chciał tym szlakiem przejść, objaśnię wszystko, polecę, pokażę na mapie. Coś przewspaniałego, polecam wszystkim. Drzewa? Nie, krzaki, krzaki. Nie, to co idę, to jest główny kanion. Tak, ja jestem w głównym kanionie. To co teraz widzieliście, to co wam pokazałem, to właśnie był główny kanion. No i on się tu rozszerza, bo dochodzą boczne małe odnogi.
No niesamowite. Naprawdę polecam. Z ośrodka Happy Life Village wyjść na te góry 400 metrów nad poziomem morza, zdobyć szczyt i z tego szczytu zejść do tego kanionu i kanionem wrócić pieszo. Oby ta wyprawa się zakończyła bezpiecznie, ponieważ wciąż w głowie mi te słowa dźwięczą, że tu jest niebezpiecznie, że tu są węże, że tu jeżdżą pijani turyści muzułmańscy na kładach, że oni są niebezpieczni. No nie wiem. Nie potrafię tego zweryfikować w żaden sposób. Jeżeli ktoś w komentarzu by mógł napisać, jak to jest z tym niebezpieczeństwem tutaj, to bym prosił o komentarz. No idę sam. Ktoś tam może powiedzieć, że jestem lekkomyślny. No picie wódki jest też lekkomyślne. No ja mam taką zajawkę. Jeden ma zajawkę walić w kocioł, a drugi ma zajawkę góry. No i nic się na to nie poradzi. Dobra, pokręcę troszkę dalej jeszcze. Niesamowita ta rzeka wyschnięta. Z prawej strony drzewo widzieliście, oczywiście uschło, szkoda. No powiem tak, jakby te deszcze tutaj częściej padały, to to wszystko byłoby zazielenione. I byłby taki kanion, że kosmos. Ale patrzcie, pomimo tych suchot, przede mną kolejne drzewo. Co prawda uschło, ale udało się mu wyróść do takiej średnicy, jaką widzicie. No i gość, pan przewodnik, znowu muszę. Taki żal mam trochę do niego, bo dojechaliśmy w tym kanionie, dojechaliśmy właściwie, nie wiem, do 1/3 może i on powiedział, że tam dalej już nic nie ma. Że to nie, że to już zawracamy, że to już koniec, że tam nic nie ma. No, no proszę pana, no jestem tu właśnie tam dalej. No i nie, że tu nic nie ma. Tu jest przewspaniały kanion, uschłe drzewo. Ha, a tam zielone drzewo. No patrzcie. No ja nie wierzę. I daję radę w tych suchotach. Ja mówię, troszkę więcej deszczu i absolutnie wszystko by się tu zazieleniło samo z siebie bardzo szybko. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Tomasza. Tomasz, no musisz tu wrócić ze mną, ja ci to muszę pokazać. Taka wyprawa, żeby przejść przez szczyt najwyższy tego grzbietu 400 metrów i zejść do kanionu i zejść kanionem. To są dwa różne światy. Zdobycie szczytu i przejście kanionu. Pozdrawiam wszystkich, co ze mną w górach byli. Dawida, może Dawid ciebie namówię na taką wyprawę. Arkadiusza, Arek Biero, obejrzyj ten film. <laughs> Ja cię pieprzę, to jest Arek niesamowity. To są takie Tatry w trochę innym wydaniu. Tylko gdyby to były Tatry, to w tym miejscu, gdzie idę, płynąłby potok.
No i oczywiście wszystko by zazielenione było, gdyby to były Tatry. Te skały tu wszystkie byłyby porośnięte krzakami, drzewami, trawami, czym się tylko da. No ale tutaj bezdeszcz zrobił swoje. No i teraz w jaki sposób ja wracam? No cały czas idę na dół, no bo wiem, że ten kanion się nie będzie kończył jeziorem, tylko on wyjdzie w końcu tam na drogę. Nawet GPS-a nie używam. No cały czas ze spadem na dół. To jest labirynt, istny labirynt. Lewo, prawo, lewo, prawo. Można by się wystraszyć, że się tu zabłądzi, ale tu raczej takiej możliwości nie ma, bo to musi wypłynąć. Ta woda, która tu się zbierała, ona cały czas płynie, ona musi wypłynąć gdzieś. Po prostu cały czas na dół, no i akurat w tym rejonie, w rejonie Dahab, w tym miejscu. Niesamowite. I zakręt, patrzcie, ja nie wiem, co za zakrętem. Zakręt 90 stopni, jaka wąska brama, patrzcie. I drzewo. Śladów tu żadnych nie widać, ale będzie długi film. Tego w żadnym przewodniku nie zobaczycie, w żadnym filmie, bo kto chodzi po górach Egiptu? Ale polecam. I styczeń, luty. Inaczej. Październik, grudzień, styczeń, luty, marzec. O tak może bym to powiedział. I patrzcie, drzewo nas wita. Nie uschło, jest zielone. Gdzieś tam tą wodę ciągnie, gdzieś tam z dołu ta woda musi być. Grube, średnica około 20 cm pnia. A przede mną czarne skały znowu tym razem. I zakręt w prawo, za którym i tak nie wiem co jest. <clears throat> Całkowita cisza, tu nie ma nikogo. Śladów w pokładach również nie ma absolutnie żadnych, czyli tutaj ci niebezpieczni turyści się nie pojawiają. Z tego co widzę. No, by to była ściema z tymi niebezpiecznymi turystami, ponieważ ja muszę przejść koło nich, muszę przejść koło dwóch, na pewno koło dwóch takich miejsc, gdzie ci turyści się gromadzą, potem koło ścianki wspinaczkowej. <clears throat> Tak, i otwiera się kolejny. Kolejny za zakrętem, kolejna za zakrętem ciekawa rzecz. To będzie chyba jakieś połączenie bocznej odnogi. Zaraz zobaczymy. Kolejne drzewo zielone. Czyli jakoś te rośliny tutaj dają radę.
Niesamowite. Czyli kanion tu w prawo zakręca tam. Tak, coraz szerszy jest, bo tu boczne odnogi oczywiście dochodzą. Tutaj drzewo niesamowite. Tutaj boczna odnoga taka bardzo, bardzo wąska. Ale też tu woda rwie podczas deszczu. Dobrze, ja się wyłączam. Kolejna relacja może spod ścianki wspinaczkowej, koło której byliśmy. Zobaczymy, hejka.